Firma Evorain we współpracy z Urzędem Miasta Częstochowy przygotowała taką bardzo ciekawą aplikację dla młodego człowieka pod nazwą mytalent. A więc dzisiaj dyrektorzy szkół ponadpodstawowych dla swojej młodzieży biorą udział w szkoleniu wraz z koordynatorami wdrażania tego projektu.
By wszystko było przejrzyste, szef miasta i prezes spółki Evorain podpisali list intencyjny.
Po to, żeby aplikacja mytalent mogła już rozwinąć skrzydła, żeby młodzież częstochowskich szkół, która kończy naukę w szkole i będzie się wybierała na studia, mogła skorzystać z tej aplikacji, mogła sprawdzić swoje naturalne, silne i słabe strony,
To jest bardzo ciekawe narzędzie dla młodego człowieka, przede wszystkim właśnie z myślą o młodym człowieku, aby przeanalizował swoje słabe strony, ale przede wszystkim pod kątem takiej pozytywnej oceny swojej, swoich możliwości, jeśli chodzi o e, przyszłe wybory, przyszłe decydowanie o swoim losie, zarówno pod kątem szkoły, którą kończy, czyli czy chce iść do pracy, czy ma takie możliwości, jakie ma predyspozycje zawodowe.
Uczeń może się dowiedzieć przede wszystkim to, kim jest naprawdę w kontekście swoich potrzeb. To, jaką ma imaginację często swojego, swojej osoby, osobowości i tego, co chce robić w życiu w kontekście do tego, co rzeczywiście jest zgodne z samym nim, tak naprawdę z jego potrzebami. No i w konsekwencji oczywiście odpowiednio dobrana praca czy ścieżka kariery zawodowej.
żeby dowiedzieli się jak najwięcej o sobie i dzięki temu podejmowali świadomą decyzję co do wyboru przyszłej szkoły i przyszłej drogi zawodowej.
Myślę, że ten produkt, który przygotowała firma Evorain, jest bardzo ciekawy. Sam przygotowałem sobie i brałem udział w tym teście i dzisiaj dyrektorzy wraz z koordynatorami też otrzymają certyfikaty za udział w tym szkoleniu i też sami będą mogli sobie osobiście, zanim będą wdrażali dla swoich uczniów jako pedagodzy, jako doradcy zawodowi, ten test sami będą mogli przeanalizować.
Zasadnicze pytanie, czy młodzi ludzie, którzy dzisiaj lubią iść do celu skrótami, zainteresują się tym projektem?
Myślę, że uczniowie na pewnym etapie edukacji są żywo naprawdę zainteresowani swoją dalszą ścieżką rozwoju i faktycznie oni naprawdę lubią się badać, lubią się dowiadywać o sobie. Te wszystkie informacje są oczywiście bardzo pomocne, żeby później podjąć stosowną, właściwą decyzję.
Postawiliśmy tutaj na bezpieczeństwo ucznia. To uczeń zarządza tym, czy udostępnia profil, czy też go przestaje udostępniać. To jest jego prywatna sprawa. Nie możemy zupełnie wymuszać tego, żeby on był prezentowany gdzieś na zewnątrz, więc dbamy o to, logujemy też zdarzenia, które dotyczą odwiedzania profilu ucznia ze względu na bezpieczeństwo.
Jesteśmy bardzo ciekawi tego narzędzia. Ja myślę, że uczniowie z chęcią podejdą do badania. Każdy z nas posiada jakieś mocne strony i z tego co wiem, właśnie to badanie stawia na te pozytywne nasze aspekty i ich rozwój. Coś, w co warto faktycznie inwestować i które sfery, które obszary są naszymi mocnymi stronami, które warto inwestować swoją energię i je właśnie rozwijać.